Wydaje się, że w dzisiejszym społeczeństwie zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy. Zapomnieliśmy o czymś, co nasi przodkowie znali i praktykowali każdego dnia. Wszyscy wiedzieli, że drogą do sukcesu i szczęśliwego życia jest wysiłek i dyscyplina. Szacunek, odwaga i mądrość były filarami naszego społeczeństwa. Nasi przodkowie starali się postępować sprawiedliwie i nie oddawali się wondom. Porównaj te postawy ze współczesnym światem, a zrozumiesz, o czym mówię. Podam kilka przykładów. Większość ludzi marzy o wygranej na loterii lub zarobieniu dużej ilości pieniędzy bez konieczności ciężkiej pracy. Bardzo niewiele osób chce zarobić te pieniądze ciężką pracą i dyscypliną. Ludzie nie zdają sobie na przykład sprawy z tego, że satysfakcja z osiągnięcia tego, co zamierzasz osiągnąć z wysiłkiem, znacznie przewyższa przyjemność ze zdobycia czegoś bez wysiłku, tylko dzięki szczęściu. Nasze współczesne wzorce do naśladowania to ludzie, którzy są dalecy od cnoty. Pomyśl o sławnych ludziach w telewizji w twoim kraju. Ilu z nich słynie z bycia szanowanymi, odważnymi, zdyscyplinowanymi lub mądrymi ludźmi? Dojdziesz do wniosku, że większość z nich jest znana z innych rzeczy. Współczesne społeczeństwo przekonało nas, że przeciętność jest dobra, że żaden człowiek nie jest lepszy od innych. Oklaskujemy tych, którzy popadają w wady i odpychamy tych, którzy idą pod prąd, próbując zmienić swoje życie, odchodząc od wszystkiego, co reprezentuje społeczeństwo i nowoczesne wartości. Jeśli oglądasz ten film, to prawdopodobnie dlatego, że chcesz być lepszy. Jestem pewien, że sam doświadczyłeś w swoim życiu wszystkich rzeczy, o których wspomniałem powyżej. Każdy prędzej czy później dochodzi do tego samego wniosku. Dzisiejsze społeczeństwo zachęca nas do bycia nieszczęśliwymi. Niektórzy muszą doświadczyć tego nieszczęścia w swoim życiu, aby dojść do tego wniosku. Pomimo poważnego problemu, z jakim mamy dziś do czynienia, istnieje rozwiązanie. Rozwiązaniem tym jest powrót do sposobu myślenia naszych przodków, sposobu myślenia, który w czasach starożytnych wydobył z nas to, co najlepsze i który nadal jest niezwykle przydatny. Mam na myśli stoicyzm. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, prawdopodobnie zastanawiasz się, czym jest stoicyzm? Nie martw się, ponieważ w tym filmie wyjaśnię, czym jest stoicyzm i jak możesz zacząć korzystać z tej filozofii. Podzielę się z Tobą również dziesięcioma stoickimi praktykami, które możesz zastosować w swoim codziennym życiu, jeśli chcesz zacząć żyć jak stoik i wieść szczęśliwe i spokojne życie.
Stoicyzm to filozofia powstała w starożytnej Grecji, która dotarła do Rzymu i stała się jednym z fundamentów rzymskiego społeczeństwa. Filozofia ta pozwoliła na rozwój jednego z najpotężniejszych imperiów w historii. Ogromną różnicą filozofii stoickiej jest to, że jest to filozofia praktyczna, to znaczy, że nie polega jedynie na myśleniu. Jest to filozofia, która musi być przeżywana i stosowana w naszym życiu. Celem stosowania stoicyzmu w naszym życiu jest osiągnięcie spokoju i prowadzenie spokojnego, szczęśliwego i celowego życia. Na czym więc polega ta filozofia? Zasadniczo stoik wierzy, że może wieść szczęśliwe życie, jeśli postępuje cnotliwie. Działanie w cnocie oznacza trzymanie się z dala i unikanie wad i rzeczy, które szkodzą nam w życiu. Działanie dla naszego dobra i dobra ogółu. Stoicy starają się żyć zgodnie z czterema cnotami stoickimi: odwagą, umiarkowaniem, sprawiedliwością i mądrością. Wierzą, że aby postępować zgodnie z cnotą i odpierać wady, musimy być odważni, mieć samokontrolę, być sprawiedliwi i mądrzy. Odwaga jest pierwszą cnotą. Dla stoika bycie odważnym oznacza robienie tego, co musimy, nawet jeśli się boimy. Odwaga to nie to samo, co lekkomyślność. Stoik wypełnia swoje obowiązki pomimo okoliczności, które często mogą być zniechęcające. Umiarkowanie dla stoika oznacza umiejętność kontrolowania swojego ciała i umysłu. Stoik nie daje się ponieść emocjom. Używa rozumu, by działać logicznie. To samo dotyczy wad. Stoik robi rzeczy z umiarem, nie stając się niewolnikiem niczego. Sprawiedliwość jest cnotą, która reguluje nasze zachowanie wobec innych. Bycie sprawiedliwym oznacza dawanie innym tego, czego potrzebują i na co zasługują, oraz nie krzywdzenie nikogo w nieuzasadniony sposób. Sprawiedliwa osoba szanuje również naturę rzeczy. Mądrość polega na próbie zrozumienia świata w racjonalny sposób. Aby to zrobić, stoicy rozróżniali między rzeczami, które są pod ich kontrolą, a rzeczami, które nie są. Na moim kanale znajduje się kilka filmów szczegółowo omawiających każdą z cnót stoickich. Jeśli chcesz zagłębić się w podstawy stoickiego zachowania i doskonale zrozumieć cztery cnoty, zostawiam link do filmów w opisie. Kiedy już zrozumiemy, że stoicy działali zgodnie z tymi czterema cnotami, wyjaśnię trzy filary myśli stoickiej, abyś mógł dokończyć zrozumienie tej filozofii, a następnie nauczę cię dziesięciu praktyk stoickich, abyś mógł zastosować tę filozofię w praktyce w swoim codziennym życiu. Pierwszym filarem stoickim jest dychotomia kontroli. Jest to prawdopodobnie fundament tej filozofii.
Dychotomia kontroli polega na rozróżnieniu tego, co jest pod naszą kontrolą, a co nie. Musimy zrozumieć, że mamy moc, by zmienić to, co jest pod naszą kontrolą i musimy zaakceptować to, czego nie możemy kontrolować i przestać cierpieć z tego powodu. Na temat dychotomii kontroli mam film, w którym dogłębnie wyjaśniam to stoickie narzędzie. Link do filmu zostawiam w opisie. Drugim filarem stoickim jest to, co stoicy nazywają amor fati. Zasadniczo oznacza to miłość do swojego przeznaczenia. Rozumiejąc dychotomię kontroli, zdajemy sobie sprawę, że nie możemy kontrolować większości sytuacji, które zdarzają się w naszym życiu, ale możemy kontrolować, jak na nie reagujemy. Wszystkie te sytuacje, które przytrafiają się nam w naszym życiu, kształcą i kształtują nas jako istoty ludzkie. Czy jesteś tym, kim jesteś dzisiaj z powodu wszystkiego, czego doświadczyłeś w swoim życiu? Czy zmieniłbyś cokolwiek w swojej przeszłości? Stoik odpowiedziałby przecząco na to pytanie, ponieważ postrzega przeszłość jako mądrego nauczyciela, a przyszłość jako ekscytujące wyzwanie. Co przyniesie przyszłość? Nie ma to znaczenia, ponieważ nie możesz jej kontrolować, ale możesz starać się stawić jej czoła w najlepszy możliwy sposób. Trzecim filarem stoickim jest poznanie samego siebie. Nie ma sensu próbować żyć zgodnie z cnotami stoickimi, jeśli nie przestaniemy myśleć o naszych błędach. Poznając siebie, odkrywamy swoje ograniczenia i miejsca, w których możemy się poprawić. Stoicy codziennie poświęcali czas na refleksję nad swoimi działaniami i myślami, aby stopniowo myśleć i działać lepiej. Teraz, gdy rozumiesz już, na czym polega stoicyzm, podzielę się z Tobą dziesięcioma praktykami stoickimi, które możesz zastosować w swoim codziennym życiu. Pierwsze, bądź wdzięczny. Zastanów się nad całym dobrem, które masz w swoim życiu i nad tym, jakie masz szczęście. Każdego dnia po przebudzeniu poświęć trochę czasu, aby być wdzięcznym za to, co masz, ponieważ wielu ludzi jest w gorszej sytuacji niż ty. Samo życie i możliwość przeżycia kolejnego dnia jest wystarczającym powodem do wdzięczności. Dwa. Zaakceptuj to, co ci się przytrafia i idź dalej. Wszystkiego, co już się wydarzyło, nie da się zmienić. Nie ma sposobu, aby wrócić i naprawić to, co ci się nie podoba. Zaakceptuj trudności i złe rzeczy, które zdarzają się w twoim życiu. Akceptacja jest pierwszym krokiem w kierunku proaktywności, w kierunku zmiany w swoim życiu, która pozwoli uniknąć bardziej nieprzyjemnych sytuacji w przyszłości.
Nie żałuj tego, czego nie możesz zmienić. Wyciągnij z tego wnioski i idź dalej. Trzecie, pamiętaj o swoich zwycięstwach. Kiedy przechodzisz przez zły okres w swoim życiu, uświadom sobie, że prawdopodobnie nie jest to pierwsza negatywna sytuacja, która ci się przytrafiła i że wszystkie poprzednie razy byłeś w stanie ją przezwyciężyć. Mamy narzędzia, by przezwyciężyć wszystko, co rzuci nam pod nogi życie. Pomyśl o tym, kiedy udało ci się przezwyciężyć trudne sytuacje. Jesteś w stanie przezwyciężyć o wiele więcej. Czwarte, weź odpowiedzialność za swoje życie. Nie obwiniaj nikogo za swoje problemy. Nie ma sensu tracić na to czasu. Weź odpowiedzialność za swoje działania i pracuj nad przezwyciężeniem swoich problemów. Pamiętaj, że to nie od ciebie zależy, co robią inni. Jedyną rzeczą, która zależy od ciebie, są twoje myśli i działania, więc wykorzystaj tę energię, aby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, zamiast tracić czas na obwinianie innych. pięć. Każdego dnia dawaj z siebie wszystko. Nie skupiaj się tak bardzo na każdym działaniu, które podejmujesz w jakimś celu. Skup się bardziej na tym, aby każde działanie, które podejmujesz w swoim życiu, było w stu procentach. Takie postępowanie przybliży cię do twoich celów bardziej niż ciągłe myślenie o nich. Dlaczego miałbyś spędzać czas na robieniu czegoś, co nie jest warte stu procent twojego wysiłku? Szóstych, przestań narzekać. Narzekanie nie rozwiąże twoich problemów. Podejmowanie działań tak. Jedyne, co robi narzekanie, to sprawia, że stajesz się coraz bardziej nieszczęśliwy. Zrozum, że jest wiele osób, które są w gorszej sytuacji niż ty i które oddałyby wszystko, aby być na twoim miejscu. Zamiast narzekać, zacznij działać. siedem. Łatwe decyzje, trudne życie. Trudne decyzje, łatwe życie. Przestań chodzić na skróty i starać się robić minimum. Jeśli chcesz być lepszy od innych, musisz zrobić więcej niż inni. Jeśli wybierzesz ścieżkę przeciętności, twoje życie będzie trudne. Jeśli wybierzesz ścieżkę wysiłku i dyscypliny, osiągniesz swoje cele i będziesz żyć tak, jak chcesz. Ósme, bądź przygotowany na to, że coś pójdzie nie tak. W życiu będziesz mieć nie tylko szczęśliwe chwile. Szczęśliwe chwile nie trwają wiecznie.
Jeśli masz dobry czas w swoim życiu, ciesz się nim i bądź wdzięczny, ale bądź świadomy, że prawdopodobnie w pewnym momencie doświadczysz pewnych nieprzyjemnych sytuacji. Nie mówię, że powinieneś żyć myśląc, że twoje szczęście może się skończyć w każdej chwili, ale żyj ze świadomością, że zarówno dobre, jak i złe rzeczy nie trwają wiecznie. dziewięć. Bez względu na to, jak trudne jest twoje życie, nie rozpaczaj. Podobnie jak w poprzedniej wskazówce, nie zapominaj, że złe rzeczy również nie trwają wiecznie. Każdego dnia możesz podejmować decyzje, które przybliżą cię do życia, jakiego pragniesz i przezwyciężenia problemów. Droga może być długa i trudna, ale złe rzeczy nie trwają wiecznie. Dziesiąta myśl i medytuj nad swoim życiem i działaniami. Wspomnieliśmy już, że stoik musi poznać samego siebie. Aby to zrobić, często stosowali medytację. Spędzali czas medytując nad swoim życiem, problemami i działaniami. W ten sposób uświadamiali sobie, czy postępują dobrze, czy źle. Powszechne było również prowadzenie dziennika, w którym zapisywano swoje myśli i działania, ponieważ pisanie często pomaga nam w refleksji. Co sądzisz o tych stoickich praktykach i która z nich była twoją ulubioną? Czekam na odpowiedź w komentarzach. Zanim skończę, byłbym wdzięczny, gdybyś polubił wideo, ponieważ w ten sposób pomożesz mi dotrzeć z tą filozofią do większej liczby osób. Jeśli nie chcesz przegapić żadnego wideo, zasubskrybuj i naciśnij mały dzwonek. Zostawiam również link w opisie moich sieci społecznościowych, gdzie zamieszczam więcej stoickich treści. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci zacząć stosować stoicyzm w swoim życiu, dzięki czemu będziesz o wiele szczęśliwszy. Oto dwa filmy, które na pewno Ci się spodobają. Do zobaczenia następnym razem.